Coś się tam tutaj rozjaśniło.
Mhm.
O, właśnie, teraz jest.
No i co teraz robimy, że teraz jest lepiej niż przedtem?
No, to jeszcze raz mówimy.
Dziś kombinacją dwóch bardzo prostych ferrat chcemy wejść na płaskowyż Hohe Wand. Najpierw idziemy częścią ferraty Völlerin. Jeszcze nie wiemy, jaka niespodzianka czeka na nas na tym szlaku. Kozica, po łacinie rupicapra, od połączenia słów rupes skała i capra koza. Zwierzęta te są bardzo dobrze przystosowane do życia w górach. Mają bardzo ruchome racice, którymi chwytają podłoże. Na każdej znajduje się rogowy kant, który ściera się latem, odsłaniając przyczepną jak guma podeszwę. Żyją w niewielkich stadach, na czele których znajduje się doświadczona samica z młodymi. Kozice żyją od osiemnastu do dwudziestu pięciu lat. Z ferraty Völlerin odbijamy w lewo na ferratę Frauenluckensteig. Po przejściu drewnianej platformy trafiamy na liczącą mniej więcej piętnaście metrów drabinę. Została ona zamontowana w wysokiej sztolni.
Jeśli komuś mało widoków z łąki, to może skorzystać z wybudowanego tarasu widokowego. Płatę po prostu wrzuca się do skrzynki.
Pamięci zmarłych towarzyszy ratownictwa górskiego. Dobrze jest znać języki.
Z płaskowyżu aż na sam dół schodzimy ścieżką Völlerin. W dolnej części ferraty czekają na nas kozice. Dziś nie miały chęci wychodzić wyżej. Gdyby chcieć coś powiedzieć na podsumowanie tej dzisiejszej y, trasy, to, to za nami jest y, wysoka ściana, czyli Hohe Wand. Tam udało nam się przed chwilą wejść. Trasa bardzo krótka dla zmęczonych i dla dziadków. A największą atrakcją tej trasy to chyba
Kozice, stado, które spotkaliśmy na szlaku.
stado kozic. Mhm. Dokładnie na szlaku, dosyć oswojone i nie było o nich w żadnym przewodniku. Nie wiadomo zatem, czy stanowią taką stałą atrakcję, czy tylko nam się po prostu tak trafiło. A drabinka?
Drabinka dosyć wymagająca była, długa w kominie, ale taka atrakcja fajna, tak może troszeczkę trudniejsza, ale na, na bardzo łatwej trasie ferratowej.
No i zmykamy chyba do domu, bo za chwilę ma być jakaś burza, według prognoz. No a my już jesteśmy bezpiecznie na dole.
I żegnamy się z Państwem do następnego odcinka.
I żegnamy się z Alpami na ten rok.